Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na test podkładu. Jakiś czas już tego typu testów u mnie nie było, także postanowiłam przetestować coś świeżego, coś nowego z Wami. A testować będziemy sobie dzisiaj razem podkład od marki Essence. Jest to podkład, który nazywa się Pretty Natural. I to jest stosunkowo nowy podkład, jeśli chodzi o polski rynek. On za granicą pojawił się troszeczkę wcześniej, no i jeśli chodzi o zagranicę, to tam mamy dostępnych bardzo dużo odcieni. W Polsce jest to bardzo mocno okrojone. Dosłownie kilka kolorów mamy dostępnych, jeśli chodzi o ten podkład. W cenie regularnej on się waha między osiemnaście a dwadzieścia pięć złotych. Ja go kupiłam na stronie Cocolita za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i mój odcień to zero pięćdziesiąt Neutral Champagne. Także zobaczymy, jak to będzie z tym kolorem. Był to jeden z jaśniejszych odcieni dostępnych w sprzedaży, ale bałam się wziąć ciemniejszy, dlatego że nie wiem, czy te podkłady będą oksydowały, a nie testowałam nigdy podkładu od marki Essence. Także chciałam zachowawczo wziąć sobie troszeczkę jaśniejszy odcień, ewentualnie będę po prostu nakładać więcej bronzera, żeby to wszystko wyrównać. Jeśli chodzi o cenę, już Wam wspominałam, ma być to podkład nawilżający i przeczytam Wam może, co mamy tutaj napisane na opakowaniu. Podkład nawilżający z kwasem hialuronowym i aloesem zapewnia długotrwałe dwudziestoczterogodzinne nawilżenie i utrzymanie się na skórze. Zapewnia naturalnie kryjące wykończenie i uczucie lekkości na skórze. Produkt wegański, trzydzieści mililitrów. Mamy produkt w tubce, więc jeśli chodzi o opakowanie, no to jest fajne do podróży, może nie jest jakieś super eleganckie, szklane, ale na pewno przyjazne w podróży. Co do samej marki Essence, testowałam kilka ich kosmetyków i powiedziałabym, że są ok. Może nie zrobiły na mnie jakiegoś mega wielkiego wrażenia, ale były naprawdę poprawne, jeśli chodzi o cenę, jaką musimy za nie zapłacić. Stacjonarnie szafa Essence jest na pewno w drogerii Natura, chyba jest w Hebe, ale nie jestem pewna. W Naturze tych podkładów nie widziałam, co do Hebe nie wiem. Muszę sprawdzić na stronie, jeżeli one będą dostępne w którejś z tych drogerii na stronkach, to po prostu Wam to podlinkuję. Przechodzimy sobie do rzeczy i najpierw zrobię Wam swatcha i sama zobaczę, jaki będzie kolor, dlatego że jeszcze tego podkładu nie otwierałam. On był tutaj zabezpieczony folią, to na pewno na plus. No i jeśli chodzi o ten kolorek, bałam się, że on będzie jasny, dlatego że jak wspominałam, to jest jeden z jaśniejszych odcieni dostępnych w Polsce, ale wydaje mi się, że będzie dla mnie ok. On jest taki troszeczkę ciepławy, nie jest może żółty, nie wpada też w pomarańczkę, ale czy to jest neutralny odcień? Powiedziałabym, że troszkę idzie w stronę ciepłego. Podkład ma delikatny zapach, powiedziałabym, że kojarzy mi się po prostu z kosmetykiem pielęgnacyjnym, z jakimś takim standardowym, zwykłym kremem nieperfumowanym. Jeśli chodzi o jego konsystencję, to jest gęstawy, ale nie za gęsty. Więc myślę, że będzie lekki na skórze. Nie jest to na pewno wodnista konsystencja, ale nie jest właśnie jakoś bardzo zbita, bardzo gęsta. Taka pół na pół. I nałożę sobie ten podkład na jedną stronę twarzy, zobaczymy, jakie będzie krycie, jak to będzie wyglądało, a potem dopiero nałożę na drugą stronę. Jeśli chodzi o moją aplikację podkładów, korektorów i ogólnie produktów płynnych do twarzy, To zmieniłam troszeczkę ten sposób, zaczęłam nakładać wszystko palcami. Kiedyś nakładałam tylko w ten sposób i bardzo dobrze mi się to sprawdzało. Później zrobił się boom na beauty blendery, na tego typu rzeczy. No i zaczęłam non-stop nakładać te produkty właśnie gąbeczkami. Także wróciłam do starego, dobrego sposobu nakładania podkładu palcami. Moim zdaniem to jest jednak najlepszy sposób, dlatego że najcieńsza warstwa się tworzy na skórze, najmniej podkładu zużywamy, bo gąbeczka troszeczkę wypija. No i gąbeczka troszeczkę nam przekłamuje. Jak nakładamy podkład, to może nam się wydawać, że jest go za mało, że trzeba go dobudować, dobudowujemy go i później tworzy nam się taka dosyć gruba warstwa tego podkładu. A jak nakładamy palcami, to mamy kontrolę nad tym, żeby nie nałożyć za dużo, żeby też dobrze wpracować, dobrze go wklepać w skórę. Jakbym się uparła, to myślę, że i palcami rozblendowałabym ładnie ten podkład, ale no wiecie, mam tych gąbeczek sporo, więc chciałabym je wykorzystać, nie chciałabym się ich tak po prostu pozbyć. Dlatego nakładam ostatnio podkład, korektor palcami, a później tylko delikatnie jeszcze przejeżdżam gąbeczką, już nie przeciągam, tylko delikatnie, można powiedzieć, że troszeczkę w powietrzu wklepuję te produkty. I ten efekt mi się super podoba, jest bardzo lekki i jak mówię, cieniutka warstwa podkładu, a to mi się ostatnio bardzo podoba. Ok, tak wygląda podkład nałożony na jedną stronę twarzy, tutaj go nie mam, więc jak widzicie różnica jest. Jak mówiłam, nakładałam palcami i później jeszcze delikatnie tylko przeleciałam sobie gąbeczką po skórze, nie dociskając za mocno. I wygląda to naprawdę dobrze. Podkład wygląda lekko, jest to wykończenie, powiedziałabym, satynowo-matowe. Troszeczkę ono idzie w stronę matu. Czy ten podkład daje nawilżenie? No tego bym nie powiedziała, bo ogólnie nie wierzę w to, że kosmetyki do makijażu mogą dawać nawilżenie. Ewentualnie kosmetyki naturalne z jakimiś pielęgnacyjnymi składnikami, może troszeczkę, ale też no makijaż to makijaż. Nie liczyłabym na to, że makijaż stworzy nam na skórze pielęgnację. Ogólnie podkład mi się podoba, zakrył w miarę mojej niedoskonałości. Nie jest to na pewno zakryte na sto procent, ale jest to ładnie przykryte, skóra jest ujednolicona. Niestety muszę przyznać, że on bardzo mocno oksyduje i widzę to tutaj na swatchu, bo jak swatchowałam ten podkład, to on wyglądał całkowicie inaczej. I żeby Wam to udowodnić, pokażę Wam trochę tego podkładu z tubki. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest podkład, który już zoksydował po kilku minutach, a tu jest podkład, który nałożyłam przed chwilą. Więc na to musicie wziąć poprawkę. Szczerze mówiąc, wolałabym, żeby kolor nie zoksydował mi na skórze i wtedy moim zdaniem byłby prawie idealny. Teraz jest troszeczkę za ciemny i wydaje mi się, że przez to, że ściemniał, to zrobił się troszkę cięższy efekt na skórze. No ale powiedzmy, że jest ok. Co do krycia, jak mówiłam, podoba mi się. Wykończenie jest naprawdę fajne. Nałożyłam go bardzo cieniutką warstwę, a i tak, no myślę, że jest ten koloryt wyrównany i to, co ma być przykryte, jest przykryte. Nie wiem, czy będę tutaj dokładać jeszcze troszeczkę korektora, żeby to tak idealnie zakryć, Bo naprawdę to, co teraz jest, podoba mi się. Podkład na całej twarzy wygląda tak i dałabym mu naprawdę dużą okejkę, bo jest fajny, wygląda ładnie, wygląda lekko, bardzo naturalnie, nie wygląda w ogóle na skórze jak podkład. Z bliska naprawdę prezentuje się przepięknie, ale to, że on ciemnieje, dla mnie to jest duży minus. Ja nie lubię takich podkładów, nie lubię tego typu produktów, dlatego że ciężko mi jest dopasować taki produkt do mojego koloru skóry. Nie wiem, jak on się później zachowa. Na ten moment widzę, że on jeszcze bardziej ściemniał niż na początku. Jak zaczęłam nakładać podkład na drugiej stronie, to już widziałam, że jest coraz ciemniej. Więc ten efekt no jest fajny i jeszcze w granicy mojego koloru skóry, ale moim zdaniem jest to minus. No dobrze, że sobie wzięłam jaśniejszy kolor, że to powiedzmy przewidziałam, bo wcześniej nie widziałam testów e, tego podkładu na YouTubie. Wydaje mi się, że gdzieś tam mi kiedyś mignęły, ale nie oglądałam. I no wzięłam jaśniejszy kolor niż używam na co dzień tylko dlatego, że nie znam podkładów marki Essence. I po prostu wzięłam pod uwagę, że on może ciemnieć. No i trafiłam w dziesiątkę. Także ciężko mi jest powiedzieć, czy ja bym go Wam polecała, czy nie. Może przejdźmy sobie dalej, przypudruję całą twarz, zobaczę, jak on też będzie wyglądał po przypudrowaniu, wykonturuję sobie lekko twarz i przejdziemy do konkretnego podsumowania. Makijaż skończony, także na szybko pokażę Wam to, czego dzisiaj użyłam. Na oczach paleta Soft Glam od Anastazji, dosłownie trzy cienie, także bardzo delikatny, basicowy makijaż. Praktycznie na całej powiece brązowy cień, taki ciemniejszy brązowy cień, troszeczkę brązu rozświetlającego, błyszczącego od wewnętrznego kącika, no i troszkę jaśniejszego brązu z nutą pomarańczy w załamanie. I to jest wszystko. Jeśli chodzi o tusz do rzęs, zużywam Too Faced Damn Girl. Nie lubię go, nie przepadam za nim, no ale chcę go zużyć. Także musiałam się dzisiaj trochę namęczyć, żeby te rzęsy wyglądały tak, jak wyglądają. Korektor pod oczami to Eveline Liquid Camouflage w kolorze zero jeden A. Jeśli chodzi o puder i pod oczami, i na całej twarzy, Too Faced Born This Way. Ostatnio sobie o nim przypomniałam. Rozświetlacz, oczywiście Turbo Highlight z Glam Shopu. Bronzer Hoola w połączeniu z Hoolą Light z palety Benefitu. Na ustach mam Huda Beauty i to jest ten e, Silk Balm, który miałam w boksie z Sephory, chyba na Mikołajki. No i powiem Wam, że nie przepadam za nim. Jest to fajny produkt, ale bardzo szybko znika z ust. Czy on jest jakiś super odżywczy, super nawilżający i tak dalej? No nie bardzo, po prostu go używam, no żeby go zużyć. Ale jeśli chodzi o to, czy za nim przepadam i czy kupiłabym go za ponad stówę, na pewno nie. Kredka na linię wodną to jest Vibo Skinny, moja ulubiona kredka na ten moment. No a na brwiach oczywiście Gimme Brow Plus. Szukam go gdzieś tutaj, ale chyba już go schowałam do szuflady. I żel przezroczysty z Eveline do brwi. Ok, także przechodzimy sobie do szybkiego, krótkiego podsumowania podkładu Essence Pretty Natural. Moim zdaniem jest to fajny podkład. Czy on jest nawilżający? Tutaj bym się kłóciła. Nie odczuwałam takiego efektu nawilżenia, efektu mm, no takiej pielęgnacji skóry, bo czasem faktycznie jak nakładam podkład, to coś takiego jest. Jest takie odczucie na skórze, Tutaj tego nie było. Jeśli chodzi o samo wykończenie, satynowo-matowe, naturalne, bardzo ładne, krycie średnie. Nie wiem, czy można je budować, ale ja po prostu takie krycie na co dzień lubię, więc nie potrzebuję go budować. Zauważyłam, że on delikatnie zastyga, co moim zdaniem jest na plus i może być na plus, jeśli chodzi właśnie o jego trwałość. Dzisiaj nagrywam bardzo wcześnie, także myślę, że spokojnie te dziesięć godzin będę miała ten podkład na twarzy. I oczywiście, czy w komentarzu, czy w opisie zostawię Wam notkę na temat tego, jak on mi się przez cały dzień trzymał, jak on mi się sprawdził, jak on wyglądał przed e, samym demakijażem. Jego cena to około dwadzieścia złotych, więc moim zdaniem na plus, bardzo fajna cena, jeśli chodzi o to, co widzę na swojej twarzy w tym momencie, bo on wygląda bardzo ładnie, bardzo świeżo, po przypudrowaniu cały czas wygląda ładnie, nie zrobił się ciężki. Także jak widzicie, same plusy i myślę, że warto ten podkład przetestować, ale jest jedno bardzo duże ale, on mocno oksyduje i musicie brać na to poprawkę, jak będziecie sobie dobierać kolor. Ja bym radziła, patrząc na swatche w internecie, wziąć sobie po prostu minimum ton dla siebie jaśniejszy kolor, żeby nie zdziwić się, bo on naprawdę mocno ciemniał. Widzieliście zresztą na swatchu ym, podkład, który nałożyłam kilka minut wcześniej i podkład, który nałożyłam na świeżo. Różnica była naprawdę duża. Przez to, że to jest dosyć jasny odcień, no to na mnie wygląda w miarę. Chociaż jak wspominałam, gdyby nie ściemniał, myślę, że on by był jeszcze fajniejszy na mnie, wyglądałby ten kolor jeszcze ładniej i byłby po prostu jeszcze lepiej dopasowany. Koniec końców będę go na pewno używać, bo wykończenie jest świetne, wygląda bardzo ładnie. Jak jeszcze będzie trwały, to już w ogóle super, ale będę brała to pod uwagę, że on po prostu ciemnieje. Więc może zostawię go na ten okres wiosenno-letni, wtedy kiedy będę troszeczkę opalona i on będzie wyglądał na mnie lepiej. Jak widzicie, niby wszystko super świetnie kolorowo, a wyskakuje jeden minusik, który może nam skreślić produkt. Ja tego podkładu nie skreślę, będę go dalej testowała, no ale muszę już brać pod uwagę to, że on będzie ciemniał na mojej skórze, a ja tego nie lubię, dlatego że przede wszystkim no, utrudnia to aplikację, a druga sprawa, utrudnia to dobór koloru po prostu. A nie powinno tak być. Jak płacimy za kosmetyk, no to nie powinno być problemu z tym, żeby sobie wybrać ten kolor pod siebie, tak? Po to mamy te swatche w internecie, czy, czy na stronach internetowych, czy nawet na stronie producenta, żeby widzieć czarno na białym, jak ten kolor wygląda. Niestety nie zawsze tak jest, no ale podkład sam w sobie naprawdę zapowiada się ciekawie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie mi koniecznie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, czy testowaliście ten podkład od Essence i co na jego temat sądzicie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!